Jak działają wybory do Sejmu? Na karcie wyborczej znajdują się nazwiska osób kandydujących do Sejmu, które pogrupowane są według list z komitetami wyborczymi. Każdy okręg wyborczy ma różną liczbę mandatów mu przysługujących. W Częstochowie i okolicach wybieramy tylko siedmiu posłów, w samej Warszawie aż dwudziestu. Głos, który oddajemy, najpierw faworyzuje listę, a dopiero później kandydata, na którego oddaliśmy głos. W całym kraju komitet musi uzyskać co najmniej pięcioprocentowe poparcie, aby mieć przedstawicieli w Sejmie. Po odrzuceniu komitetów, które nie spełniły tego warunku, liczymy głosy, które oddano na każdą listę. Dla każdej z nich liczbę tę dzielimy za pierwszym razem przez dwa, dalej przez półtora. Szeregujemy te wartości tak, aby pogrupować ich tyle, ile posłów chcemy mieć wybranych. Każdy komitet ma tylu posłów, ile wartości znalazło się w grupie. Jeśli komitet uzyska na przykład trzy mandaty, posłami zostanie trzech kandydatów z najlepszymi wynikami.